Witam Was po mojej przerwie urlopowej. A jak już wracać, to w wielkim stylu, a najlepiej jeszcze z wielkim ekranem. Dlatego monitor, który Wam dziś zaprezentuję, to prawdziwy kombajn roboczy. Zapraszam na test i prezentację Philipsa o oznaczeniu 49B2U6900CH. Zacznijmy od rozpakowania naszego kolosa. Choć muszę przyznać, że pudełko jak na ten calarz wcale nie jest tak ogromne. Kto oglądał odcinek z 49-calowym Porsche, wie, o czym mówię. W pudełku oprócz podstawy i monitora znajdziemy papierologię i komplet okablowania, czyli HDMI, USB-C z przejściówką do typu A, DisplayPort oraz przewód zasilający. Opakowanie jest na tyle dobrze zrobione, że możemy bez problemu wyjąć całość samodzielnie. Podstawa montowana beznarzędziowo, wystarczy przykręcić trzpień do podstawy za pomocą ręcznej śruby i całość wczepić w monitor. Oczywiście możemy użyć alternatywnego mocowania VESA 100 na 100 mm. Podstawa w srebrnym wykończeniu to połączenie tworzywa sztucznego i aluminium. Testowałem już mniejszy odpowiednik o tej podstawie i byłem zachwycony jej kształtami. Daje ona możliwość regulacji wysokości w zakresie 15 cm, obrotu na boki po 30 stopni w każdą ze stron oraz pochylenia od minus 5 do 15 stopni. Mamy również przesuwany wraz z całością element trzymający przewody, dodatkowo aluminiowe uszy do spięcia całości. Sprężyna jest naprawdę mocna i bez problemu utrzymuje zadaną wysokość. Tył monitora to tworzywo sztuczne, matowe, teksturowane w odcieniach szarości. Od spodu cała gama złącz wejść i wyjść. Znajdziemy tu m.in. dwa złącza HDMI 2.0, DisplayPort 1.4, dwa złącza USB-C 3.2 generacji drugiej z DisplayPort i Power Delivery do 100 W, dwa wejścia USB-A 3.2 generacji drugiej oraz 2,5 gigabitowy LAN. Po drugiej stronie wejście na kabel zasilający i fizyczny włącznik. Z lewej strony, spoglądając od spodu, znajdziemy kolejne złącza, m.in. Combo Jack, USB-C z ładowaniem 15 W, oraz dwa USB typu A, z czego jedno dedykowane ładowaniu. Dodatkowo znajdziemy tu również składany uchwyt na słuchawki, choć i na trzpieniu można je wygodnie wieszać. Nie zabrakło tutaj również blokady Kensington. Przód monitora to bezramkowa konstrukcja z bardzo masywnie osadzonym panelem dolnym. Znajdziemy tu aż dwa panele sterujące, po lewej mamy trzy przyciski odpowiadające za funkcje komunikacyjne, a po prawej pięć sterujących w wbudowanym menu. Na topie chowana kamera, dodatkowo z regulacją pochylenia, skrywająca ciekawe funkcje, o których szerzej opowiem później. Przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli parametrów matrycy. Jej rozmiar to 48,8 cala w proporcjach 32:9 i rozdzielczości 5120 na 1440 pikseli, które zastąpi nam dwa pojedyncze ekrany 27-calowe w rozdzielczościach Quad HD. Użycie jednego tak dużego panelu nie tylko rozwiązuje problem ramki po środku, ale i sprawia, że użytkownik jest ustawiony w centralnym jego punkcie, co czyni takie rozwiązanie bardziej ergonomicznym. Dodatkowo zakrzywienie sprawia, że jesteśmy otoczeni całym naszym obszarem roboczym. Z racji, że jest to sprzęt typowo do pracy, mamy tu odświeżanie 75 Hz, jasność do 450 kandeli na metr kwadratowy z obsługą Display HDR 400. Matryca to VA. Szczegółowe parametry macie wyświetlone na ekranie. Czas na mój subiektywny test. Na pierwszej planszy widzimy już delikatne defekty w postaci skrajnych kwadratów, które jakby wpadają do środka. Jest to spowodowane ograniczonymi kątami widzenia i zakrzywieniem ekranu. Czernie jak na matrycę VA są naprawdę dobre, a podświetlanie równomierne. Delikatnie odejmuje punkty za dolne narożniki. Odległość od cieni w porządku, test gradientów tu wypada dobrze. Ostrość poza delikatnie dołem również. Kąty widzenia średnie, jak to w matrycach VA i oczywiście do tego spore smużenie. Szczegółowa ocena w każdej kategorii wyświetlana jest w tej chwili na ekranie. Przy tym modelu należy pamiętać, że jest to monitor przeznaczony do pracy. Dlatego posiada on wiele funkcji, których nie znajdziecie w monitorach ogólnego przeznaczenia. A jest ich naprawdę sporo i potrafią poprawić zarówno komfort, jak i wydajność naszej pracy. Oczywiście każdy monitor możemy sobie dostosować pod kątem jakości obrazu, jego jasności, kontrastu lub używać wbudowanych trybów, których ten model posiada naprawdę mnóstwo, ale skupmy się na funkcjach tych bardziej praktycznych, których nie znajdziemy w biurówkach z niższych półek. Pierwszym takim dodatkiem jest Light Sensor, czyli czujnik oświetlenia, który automatycznie dostosowuje jasność ekranu w zależności od warunków oświetleniowych. Ja mam tendencję do zbyt mocnego ustawiania ekranów, a w przypadku tak dużego panelu dla oczu ma to spore znaczenie. Jest to mega wygodne, bo zamiast szperać za każdym razem po menu, Robi się to automatycznie, zwłaszcza jak siedzicie po nocach i manewrujecie oświetleniem w pomieszczeniu. Drugim czujnikiem jest Power Sensor, czyli czujnik obecności użytkownika. Jeśli wstaniemy od komputera, to ekran po kilku sekundach się delikatnie wygasi, a w przypadku dłuższej nieobecności wyłączy się całkowicie. Oszczędza to nie tylko zużycie energii, ale i sam panel. Aby to działało w odpowiedni sposób, to z poziomu OSD regulujemy odległość, jaka dzieli nas od ekranu. To w połączeniu z funkcją Windows Hello działa świetnie, bo komputer całkowicie się blokuje i wygasza, a jak tylko powrócimy na miejsce, to przywraca i loguje się całkowicie automatycznie. No właśnie, jak już jesteśmy przy Windows Hello, to czas omówić kamerkę internetową. Posiada rozdzielczość 5 megapikseli i jest całkowicie chowana. Posiada regulację odchylenia po 30 stopni w każdą ze stron, mikrofon z redukcją szumów oraz funkcję automatycznego kadrowania podczas wideo rozmów. Współpracuje ona z lewym panelem sterowania. Pierwszy przycisk zajętości, oprócz tego, że po wciśnięciu kamera podświetlana jest na czerwono, w założeniu informując współpracowników w otoczeniu, to dodatkowo zmienia ona status na przykład w Microsoft Teams na zajęty. Drugi z nich odbiera połączenia przychodzące, a trzeci wycisza wbudowany mikrofon, co jest mega przydatne, bo działa to jak fizyczny włącznik, więc już nie musimy kilka razy sprawdzać podczas konferencji, czy na pewno nas nie słychać w momencie, gdy tego nie chcemy. Oczywiście, żeby sprzęt w tych telekonferencyjnych funkcjach był kompletny, mamy również dwa wbudowane głośniki, każdy o mocy 5 W. Znośnej jakości, co w przypadku monitorów nie jest tak oczywiste. Alternatywnie oczywiście możemy wpiąć się słuchawkami do złącza jack. Kolejną przydatną funkcją jest Picture in Picture lub Picture by Picture, czyli możliwość wyświetlenia dwóch źródeł obrazowych w tym samym czasie. W pierwszym przypadku, czyli Picture in Picture, mamy obraz główny na całym ekranie, a obraz z drugiego urządzenia w mniejszym oknie. Możemy regulować jego położenie i wysokość. W drugim przypadku jest to Picture by Picture, gdzie obrazy z obu urządzeń są koło siebie. Wtedy rozdzielczość mamy podzieloną na pół, czyli 2560 na 1440 na każdej połowie. Ten tryb możemy też wykorzystać w przypadku jednego komputera, podłączając dwa przewody obrazowe. Teraz nasz komputer widzi, jakby miał podłączone dwa oddzielne monitory. Mamy dwa paski Windowsa, dwa razy godzinę i inne zachowanie okien. To może się przydać w przypadku potrzeby udostępnienia ekranu, na przykład na konferencji, gdzie chcemy mieć swój obszar widoczny tylko dla nas, a udostępniać jego część. Chyba że gracie i pracujecie jednocześnie. Najwięcej funkcjonalności dają nam oczywiście złącza USB-C. Mając przykładowo laptop z takim złączem, możemy bezpośrednio do monitora wpiąć słuchawki, klawiaturę, mysz, drukarkę, dysk przenośny lub pendrive, internet po lanie i co tam macie na USB. Dodatkowo mamy kamerkę internetową z mikrofonem i Windows Hello, jednocześnie ładując laptopa do 100 W.
To wszystko jednym kablem. Zrobiłem nawet schemat, aby Wam to lepiej zobrazować. Z kolei funkcja KVM pozwala podłączyć to wszystko pomiędzy dwoma komputerami. Tylko już drugi musi mieć dwa przewody, USB-C i DisplayPort lub HDMI. KVM jest na tyle dobrze rozwiązany, że oprócz przełączania pomiędzy komputerami w menu mamy jeszcze szybki skrót. 3 razy Ctrl na klawiaturze błyskawicznie przerzuca nas na drugi komputer. Mi ta funkcja mega się przydaje, bo mam jeden zestaw klawiatura mysz do dwóch urządzeń, czyli laptop i komputer. W przypadku jednego obszaru roboczego warto mieć aplikację FancyZone, która ułatwia zarządzanie oknami na tak dużej powierzchni roboczej. Wspominałem o tym już nie jeden raz. Jeśli chodzi już o typowe użytkowanie, to dla mnie z perspektywy osoby pracującej jako administrator praca na wielu oknach to codzienność. I możliwości, jakie daje taki obszar roboczy, są dla mnie czymś nieocenionym. To nie jest tak, że trzeba mieć koniecznie taki monitor, ale ułatwia to i przyspiesza znacząco pracę. Pulpity wirtualne, konsole zarządcze, no po prostu super. Osoby pracujące typowo biurowo na więcej niż jednym dokumencie naraz, jakichś projektach, PDF-ach, arkuszach też na pewno docenią taki obszar roboczy. Z perspektywy montażu taki obszar przynajmniej dla mnie to aż nadto, ale na pewno znajdą się osoby używające większej ilości zasobników niż ja, którym ten obszar da dużo większe możliwości. Inne zadania mogą pokazywać, że rzadko kiedy będziecie rozciągać aplikację na pełny ekran, tu liczy się wydajność kilku aplikacji naraz. Bo przykładowo przeglądanie internetu na pełnym ekranie nie ma sensu, tak samo jak oglądanie filmów. Ogólnie to nie jest sprzęt do pojedynczego zadania. Myślę, że każdy, kto myśli o zakupie tego typu sprzętu, doskonale zdaje sobie z tego sprawę. A najbardziej wymagające osoby już doskonale będą wiedzieć, jak wykorzystać taki potencjał. Co do gier, to ja zawsze powtarzam, wcale nie jest tak, że na biurówce się nie da. Wiadomo, odświeżenie sprawia, że w niektórych przypadkach nie jest to jakieś super doznanie, ale na pewno nadrabia to imersja. Jeśli jesteście ciekawi, jak typowo wygląda gra na takich proporcjach i z jakimi ograniczeniami musimy się mierzyć, to zapraszam Was do mojego filmu, gdzie poświęcam na ten temat cały odcinek. Link w opisie oraz karcie. Czas na podsumowanie mojej przygody z 49-calowym kolosem do pracy od Philipsa. Sprzęt dla osób wymagających przede wszystkim bardzo dużego obszaru roboczego. Jeśli na co dzień korzystasz z dwóch mniejszych monitorów, to może się okazać, że to rozwiązanie będzie dla Ciebie dużo wygodniejsze. To, co wspominałem na początku, czyli mamy jeden duży obszar roboczy, który wymusza od nas pozycję siedzenia na samym środku. Zazwyczaj jest tak, że korzystając z dwóch osobnych monitorów, siedzimy na wprost tego głównego, a ten dodatkowy mamy gdzieś na boku. Ta pozycja na środku tak dużego ekranu jest przynajmniej dla mnie bardziej naturalna. Mam wtedy swój centralny obszar roboczy, a te dodatki mam symetrycznie po obu stronach. Matryca VA zastosowana akurat w tym modelu Uważam, że jest bardzo dobrej jakości pod kątem samych kolorów i kontrastu. Dodatkowo mamy tutaj kilka wbudowanych trybów i jestem pewny, że każdy znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. Z moich osobistych odczuć określiłbym tą matrycę jako taką stonowaną. Kolory nie są zbyt przesycone ani zbyt blade, więc po prostu obraz jest taki łagodny dla oczu. Najważniejsze jest to, że powłoka tego ekranu jest matowa, więc bardzo łatwo jest ją utrzymać w czystości. A wierzcie mi, miałem na teście 49-calowego błyszczącego OLEDa, więc doskonale wiem, o czym mówię. Testowałem też mniejszy odpowiednik tej konstrukcji od Philipsa i tam problem był taki, że podczas chowania całego naszego modułu z kamerką sprężyna puszczała i cała konstrukcja zjeżdżała nam na dół. W tym przypadku ta sprężyna jest naprawdę mega mocna i nic takiego się nie dzieje podczas chowania kamerki. Warto też pamiętać, że sprzęt tego typu potrzebuje bardzo stabilnego biurka. W pracy, gdzie moje biurko jest mega ciężkie i stabilne, nie miałem żadnego problemu z bujaniem się tego sprzętu, natomiast nawet tutaj na przebitkach widać, że to się chwieje. Jest to spowodowane właśnie niską stabilnością tego studyjnego stołu. Więc nie zawsze jest to wina sprzętu, myślę, że warto zwrócić na to uwagę. Od praktycznego punktu widzenia USB-C to jest coś, co ja zawsze bardzo sobie chwalę w tego typu sprzętach, bo wszystkie funkcje, wszystkie podłączenia obsługujemy jednym kablem. Dodatkowo w tym przypadku mamy 100 W na ładowarce, aby zasilić naszego laptopa. W takim przypadku jak ja, kiedy mam dwa stanowiska pracy, a jednego laptopa, z którym chodzę od jednego do drugiego, to ten jeden kabelek po prostu jest mega wygodny, nie muszę za każdym razem pamiętać, żeby z tego drugiego stanowiska odpiąć sobie na przykład ładowarkę i zabrać ją ze sobą, bo monitor ładuje laptopa wtedy za nią. Jeszcze jedną fajną rzeczą w tym przypadku jest to, że podstawa moim zdaniem nie jest przesadnie duża. Mimo tego, że to biurko jest mega płytkie, to jak widzieliście na niektórych ujęciach, jest tu jeszcze dostatecznie miejsca na myszkę i klawiaturę. Co w przypadku poprzedniego testu z AOC PD49, jak sami widzicie na tej przebitce, wyglądało o wiele gorzej. No ale też ten sprzęt jest dużo lżejszy ze względu na swoją konstrukcję od tamtego, więc też trzeba być w tym sprawiedliwym. Wielkość tej podstawy bardzo mi się podoba, bo mimo tego, jaki monitor musi utrzymać, to nie zajmuje aż tak dużo miejsca. Jeśli miałbym się tutaj do czegoś przyczepić, to trzeba uważać na jakość plastików, ponieważ są one dość podatne na zarysowania, więc trzeba patrzeć, co się stawia chociażby tutaj na podstawie.
A tak to nie mam większych zastrzeżeń, ani jakościowych, ani takich czysto technicznych. Więc jeśli macie około 4000 do wydania na monitor i oczekujecie mnóstwa praktycznych funkcji, produktywności i dużego obszaru roboczego, to ten model będzie doskonały dla Was. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych moich filmów.